Ej, nie mam... Ej, co się stało? Nie mam kilofu na zebranie diaksów.
Ściana upadły, dobra.
Co to ma być?
Wychodzimy stąd, wychodzimy stąd, panowie.
Tak, wychodzimy, ja już tu biegam. Ej, tu gdzie są diaksy? Ej, nie ma nikogo na środku.
Ej, Rewcio, jesteś na środku?
Tak, nie ma nikogo.
Nie ma?
Chodźcie szybko po diaksy.
Lol.
Idę, idę, idę.
Biegnę,
O
A ja zjadłem
biegnę, biegnę.
kurde.
refila, no i po co zjadłem?
Diaksowy miecz! Oram!
Nie wiem, to przed klepą się nie, a nie przed wyjściem z ściany.
Ej, ktoś ma diaksowy enchantowany miecz, oram do środka.
Aha, ej, ja...
D T C X.
No.
Tam jest typek, ma diaks.
Czerwoni, czerwoni, czerwoni.
Ej, gdzie oni są? Cofam się do was, koledzy.
Jolo na nich.
Ma diaks miecz, ma diaks miecz, ja, ja
Gdzie? Gdzie wy jesteście?
D T C X, dawaj, chyba go...
Na naszej połowie.
Podajcie kordy swoje.
Gdzie on jest?
Dobra, ja robię kreta
Tam uciekł.
Tam, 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 tam.
komuś.
Ej, dawać, dawać, dawać.
Ej, klepie mnie ktoś!
Pamiętać, żeby zjeść refa przed klepą.
Bez seta.
Ma ktoś łuk?
Bez seta kogoś sypnąłem. Nice.
Patrzcie.
Dobra, zostawcie go.
Ej, następny bez seta.
Surprise, motherfucker.
Resztę tam tripla walą.
Ja biegnę do środka.
Następny bez seta.
No re...
Lol.
What the fuck?
Wszyscy bez seta. Ej, ma seta.
Gdzie się klepiesz?
Zedasz.
Revcio.
Na środku.
Gdzie? Znaczy, środek.
Ma seta. Nice!
Nice.
Sypnął! Jezus! Mam mało H P.
First
jeden i pół. pięć refili.
Są takie skrzynki w ogóle, bo jeszcze nic nie zobaczyłem.
Lol.
E, rzuci mi ktoś we mnie coś. O!
pięć refów miał.
Ej, tu jest jakiś typ.
Jem refa, jem refa.
Ty, pozdro, ja się podkoblowywałem, nie?
Ej, pomóż, pomóż, dwa serca.
I się wykoblowałem na środku mapy.
O, pozdro sześćset. Ej, wy jesteście u góry?
O, pomóż.
Bigo, bigo, sypnął.
No jestem <laughs> zgodą.
Nice.
D T C X.
Ej, Jackson.
Diaksy ma, ja zabieram.
Ej, podajcie swoje kordy.
No my jesteśmy na środku.
Można tu stawiać crafting?
Ernest. Można, można.
Ej, to idę. Ej, widzę typa.
Rzucona potka z wodą.
Postaw ktoś, postaw ktoś crafting.
Nie, to jest ten.
Widzę typa, ma mało H P. Dobra, wjeżdżam.
Night Vision.
Ej, klepią się. Nice.
Gotowanek?
Ma ktoś...
To jest ab absorption.
Tak.
Posypałem jednego.
No kurde, revcio, daj też pozabijać, lol.
A drugi ucieka. Ej, jest
Dobra, daj.
Kto chce diaks miecz?
następny! Gonią mnie. A nie, oni siebie gonią. <laughs>
Dobra, chodźmy na dół.
Ale go załatwił T N T.
Jestem niewidzialny, ty.
Wygramy to.
Kto chce diaks mieczyk?
LOL, jaki bu...
Ja sobie...
Debil wysadza T N T.
Klepoty sobie rzuciłem. No to wiem, za chwilę to zabiłem, zobaczcie.
Ha! Sam go, sam się zabił. Podstawił T N T i sam się zabił. Ale mnie też prawie, ej.
Dobra, skończył.
Kto robi sobie siekierkę?
Ale buty.
Wow!
Ile chłopców?
Ej, gdzie jesteście?
Ej, pomóżcie, pomóżcie, bo ja sypnę, sypnę.
Dobra, schodzę.
Gdzie jesteś?
Y, y.
Widzę, widzę!
Ja widzę, pomaga.
Ej, wciąż czy mi się wydaje, czy ciebie dwóch goni?
Tak, wklepa.
Ej, kto chce diaks miecz, bo ma jeden.
Sypnę!
Dobra, klepa.
Nie. Jest!
To sypna, posypał, dobra.
Nice!
Bo spali? To spali.
Nice! Wygramy to.
Dobra, podajcie kordy, podajcie kordy.
Na środek, ja już jestem na środku.
Też w środku. Jeszcze ten.
Dobra, też jest mała absorpcja jeszcze.
Typek!
Gdzie?
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę. No, no co się go nie da bić? Co to ma znaczyć? Ej, revcio, a ty to nagrywasz w ogóle? O, zabiłem. O, mam
Tu ja jestem refa.
Nie, nic, nic.
łuczek power jeden.
Nice. Ilu jeszcze?
Chłopaki, chłopaki, chłopa... Ej, uważajcie.
Dwóch typa jeszcze. No kurde, idioto!
Tam jest.
Coś ty zrobił.
Idźcie za kompasem.
Ej, revcio, ale ty jesteś debil
Ej, sam siebie bym zabił!
Ej, tam na dole jest, tam na dole.
skończony.
Swag jest mi z tym dobrze.
Biegnę za kompasem.
D C C X kogoś namierzył, biegnę za nim.
<laughs> D T C X komisarz Alex. Co debil wysadza to T N T znowu?
A on jest tam u góry.
Czemu na górę? Ej, patrz, ile typa!
Ty, faktycznie.
Ej, spadł jeden.
O, spadł, spadł, spadł.
Ej, ała!
Ej, ała.
Dawajcie, wbijamy. Że jeszcze jedno T N T.
Ej, przesuń się, przesuń się.
No jaki debil, zabijesz mnie.
Kurde.
Typa trafiam cały czas z łuku.
Fuck! Padnę.
O, wygraliśmy.
A nie, zabiję, nice.
Nice.
Co, wygraliśmy?
Gzy.
Ej, zabij, chciałem się...
No.